Siemano, tutaj Ronix, a w tym poradniku pokażę wam, jak sprawdzić, czy dana gra będzie nam działać na naszym komputerze. Przed, możemy na przykład przed ściągnięciem, kupieniem możemy sobie sprawdzić. Więc wchodzimy w link podany w opisie. I otwiera nam się taka strona Can you run it? Tutaj widzimy search for a game. For a game. Tutaj wpisujemy grę, na przykład ja piszę Batman. Eee, eee, nie będzie Arkham City. Klikamy Can you run it? Tutaj powinno wam wyskoczyć takie okienko do wybrania, trzy opcje są. I tam klikamy to z Jawą. Chyba to będzie pierwsze okienko. I tak, i potem powinno się nam pojawić, hmm, e, czy chcemy tam uruchomić tą Jawę. Klikamy Run. Wtedy takie okienko. Mi się to nie wyświetli, ponieważ e, ja już tutaj właśnie tutaj zobaczyłem tą stronę, zrobiłem tak i, i dlatego już drugi raz mi się nie wyświetli, chyba że bym sobie włączyłem grę i wziął nową. Ale mniejsza o to. Jak widzimy, tutaj mamy nasze wymagania. Jak widzimy, tutaj wszystko jest zgodne. Tutaj raczej będziemy mieli, żeby zaupdate'ować, co będzie źle, co będzie nie, nie, niedobrze. A teraz wezmę inną grę, która mi nie pójdzie. Nie pamiętam, co zaraz wezmę. Weźmiemy Grand. Weźmy G T A pięć. Nie. Nie wiem, to nic się pisało. E, powiedzmy, że nawet czwórka mi... No okej, coś tam mieć jakieś problemy z kartą graficzną czy z czymś. Sprawdźmy. Może tutaj mi wyświetlił. A, tu jest, dobra. Mój błąd. Mogę tam kliknąć. Mm, nie no, niby tutaj też mam wszystko, wszystko ok. Ale w każdym razie, jak tu wam się taki weźmie. No tutaj co powinien, no to jest, to weźmy zmienić. Tutaj na minimum mam. A żeby było już takich na dobrych, takich średnich wymaganiach, to tutaj właśnie mam taki znaczek zakazu. Co jest źle i to możemy zupgrade'ować. Tutaj sterowniki i tak dalej. I no właśnie wideokart i C P U. To chyba było na tyle w tym odcinku z poradników i zobaczymy się w następnym let's playu lub poradniku. Do zobaczenia.